Cześć, z tej strony Krzysiek, witam na kanale Mąż przy Garach. Upały już zelżały, a noce są coraz dłuższe. To oznacza tylko jedno, nadszedł czas na korzystanie z bogactw jesieni. Dlatego dzisiaj przygotujemy jesienną sałatkę z pieczoną dynią, orzechami włoskimi i jabłkowym dressingiem. Będzie pysznie, kolorowo i zdrowo. Jak zawsze zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Przy okazji podzielcie się swoimi ulubionymi jesiennymi przepisami. Zapraszam Was na film i biorę się do roboty. Przygotowanie naszej prostej sałatki z dynią zaczynam od warzyw. Na pierwszy ogień idzie jedna duża szalotka, którą kroję w bardzo drobną kostkę. Trafi ona do dressingu, więc jeśli chcecie, możecie ją posiekać jeszcze drobniej, ale mi taka wielkość odpowiada. Następnie zabieram się za 600 g dyni piżmowej, którą kroję w dużą, około 2-centymetrową kostkę. Jeśli nie macie pod ręką piżmowej, możecie użyć zwyczajnej, sprawdzi się równie dobrze. Pokrojoną dynię przekładam na wyłożoną folią aluminiową blaszkę do pieczenia. Posypuję ją łyżeczką soli i łyżeczką mielonego czarnego pieprzu. Zawartość blachy polewam dwiema łyżkami oliwy z oliwek i łyżką syropu klonowego. Jeśli nie macie go pod ręką, użyjcie miodu, wykona taką samą robotę jak syrop klonowy. Dynię dokładnie mieszam dłońmi, żeby pokryła się przyprawami i tłuszczem, a następnie rozkładam ją po całej powierzchni blaszki. Dzięki temu będzie się ładnie zapiekać, a nie dusić. Tak przygotowaną dynię wkładam do piekarnika rozgrzanego do 200 stopni Celsjusza w funkcji góra-dół na 25 minut. Mniej więcej po 10 minutach otwieram piekarnik i delikatnie obracam kawałki dyni, żeby umożliwić im równe pieczenie z każdej strony. Możecie je też delikatnie przemieszać, żeby ponownie pokryły się oliwą, która z nich spłynęła. Na około 5 minut przed końcem czasu pieczenia ponownie otwieram piekarnik i sprawdzam, czy dynia nie przywarła do folii. Następnie posypuję ją 50 gramami suszonej żurawiny. Ponownie krótko mieszam zawartość blaszki, żeby żurawina też pokryła się tłuszczem. Po kolejnych 5 minutach i 25 całkowitego czasu pieczenia wyciągam blaszkę z piekarnika i przekładam jej zawartość na talerz. Odstawiam dynię i żurawinę do całkowitego wystudzenia, dzięki czemu nie sparzy nam zieleniny, a efekt końcowy będzie atrakcyjny dla oka.
Podczas pieczenia dyni możemy też przygotować jabłkowy dressing, którym zwilżymy naszą sałatkę. Do niewielkiego rondelka wlewam 180 g soku jabłkowego i 2 łyżki octu, również jabłkowego. Do płynów dodaję pokrojoną wcześniej szalotkę i krótko mieszam. Tak przygotowaną bazę dressingu doprowadzam do wrzenia i gotuję przez około 5-8 minut. Zawartość rondelka powinna w tym czasie się zredukować mniej więcej o połowę. Wtedy ściągam rondelek z ognia i przelewam jego zawartość do osobnej miski. Dressing doprawiam płaską łyżeczką soli i połową łyżeczki mielonego czarnego pieprzu. Dodaję do niego 2 łyżeczki musztardy Dijon i mieszam za pomocą rózgi do uzyskania jednolitego płynu. W czasie mieszania dodaję 40 ml oliwy z oliwek. Robię to powoli, wąską stróżką, dzięki czemu nie ma żadnego problemu z połączeniem się płynów. Po dodaniu całej oliwy odstawiam dressing do całkowitego wystudzenia. Ostatnim składnikiem do przygotowania są orzechy. Jest to krok opcjonalny i nie musicie tego robić, ale ja chcę z nich wydobyć odrobinę dodatkowego smaku i aromatu. 50 g orzechów włoskich wrzucam na rozgrzaną patelnię i prażę je przez około 2 minuty. Kiedy orzechy uwolnią swój aromat i nabiorą koloru, ściągam je z ognia i przekładam do osobnego naczynia, żeby zatrzymać proces tostowania. Kiedy wszystko jest wystudzone, zabieram się za składanie sałatki. Z tych ilości składników wychodzą 4 porcje, u mnie podane w dwóch naczyniach. Jeśli chcecie, możecie od razu rozkładać je jednoporcjowo. Ważne jest tylko, żeby robić to tuż przed podaniem sałatki. Na dno naczynia wykładam połowę przygotowanego wcześniej szpinaku i rukoli. Zieleninę rozkładam tak, żeby pokryła całą powierzchnię talerza. Następnie wykładam na nią połowę pieczonej dyni i żurawiny. Tą warstwę posypuję odrobiną prażonych orzechów włoskich i polewam jabłkowo-musztardowym dressingiem. Na górę tak przygotowanej sałatki ścieram jeszcze kilka płatków parmezanu. Nie trzeba mieć do tego żadnej specjalnej tarki, wystarczy obieraczka do warzyw. I to tyle. Nasza prosta, ale pełna smaku sałatka z pieczoną dynią, żurawiną i wyrazistym jabłkowo-musztardowym dressingiem jest gotowa do podania. Można się częstować. Myślę, że tą sałatką udało nam się złapać jeszcze trochę słońca. Przypieczona dynia jest lekko słodka i pełna smaku. Do tego mamy wyrazisty dressing i przyjemnie chrupiące orzechy, a parmezan nie tylko zdobi naszą sałatkę, ale też dodaje jej odrobinę charakteru. Sami widzicie, że jesień nie musi być ponura. Dajcie znać, czy przepis Wam się spodobał. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!